A ogółem?
No.
Nagraj mnie. W dzisiejszym odcinku spotkamy się z Odin Dun!
Yo, kill him! Kill him! Kill him! Kill him!
Odin Dun!
Gilbert. Nie!
Chciałbyś Gilbert. Moje uszy! O Boże! Ej, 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 co to było? Ej! Słyszałeś to?
To nie jest ten robot? Ten mi...
O! To chyba cofamy się do statku. To nie, to jest ten Iron Maiden. Jak wejdziesz, to się zamknie, będziesz miał czas, że odrobić zagadki i w ogóle.
O!
Właśnie ten!
Okej, ja na niego patrzę. O!
Boże, jak się zesrałem! Człowieku! Chcesz go przytulić?
Nie, dzięki.
Szybko! Biegaj! Biegaj, nie no! Biegaj! Biegaj!
Co tam było?
Pokazać ci?
O nie, dobra, dobra, zamykaj, zamykaj. Co to jest? Co to jest? Soundboard. Ojej. Pomóż, pomóż. Za ile?
150.
Co to było?
Co?
Słyszałem takie pip.
Jaki pip?
Takie pip. Jakby coś się włączało.
Takie?
Nie, takie... Czemu drzwi się otworzyły przez chwilę? Tamte drzwi się otworzyły.
Tamte? Idziemy to sprawdzić.
Igor jest.
Jaki Igor?
Za tobą!
Gdzie?
No, no jest... No.
Masz schizofrenię!
<laughs> Ja ci udostępnię ekran potem.
Masz schizofrenię! Masz schizofrenię!
Nie no, Igor nas goni. Jest, przeszedł właśnie przez drzwi. Goni nas, <laughs> jest tutaj.
Nie! Tu jest nie ma! Ja... Słuchaj, zobacz! Ej, patrz!
No, o mój Boże.
A, czy on idzie? Bo ja nie wiem.
Nie, nie ma go. Co to było? Coś spadło.
Właśnie też to widziałem!
O!
O nie, ja wiem, co to jest. To jest Jacek!
Co?
Odstraszam cię! Jest to przy mnie!
O, jest tam!
To jest Allah Akbar, to jest bin Laden, to jest bin Laden jeszcze.
O nie!
Bin Laden, Bin Laden, co żeś zrobił biały dzień?
Mój Boże! <laughs> Świeć, okej? Dawaj!
Ja bym nie chciał iść, tam jest Jacek, na zewnątrz jest Bin Laden.
Bin Laden!
Bin Laden tam jest. Tak. O, rzeczywiście! Dobra, nie chcę zadzierać z Bin Ladenem.
Money, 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 money. Make views, which make us money. Money. Make views, which make us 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 money. Citrus, we need to take this camera, film some cool stuff for our viewers. Make views, which make us money. Make views, which make us money.